Dzień dobry wieczór. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa. Powinienem pewnie powiedzieć inaczej. Bardzo serdecznie witam wszystkich widzów moich wszystkich trzech kanałów. Słuchajcie, drodzy Państwo, dzisiaj tak troszkę inaczej. Bez grania w gry, bez odpowiadania na pytania widzów, ponieważ to, co się stało dzisiaj, to, czego byłem świadkiem dzisiaj, no to powiem szczerze, że zachwiało mocno moją percepcją. No jak zwał, tak zwał, no w każdym bądź razie <clears throat> mocno się zacząłem zastanawiać nad tym, nad inteligencją rodzaju ludzkiego. Słuchajcie, pomijając fakt tego typu, że śmiertelność koronawirusa z Wuhan, czyli tego coś tam CV, nie pamiętam, sięga 2,8% przy śmiertelności epidemii sprzed 8 lat, która sięgała 34 bodajże i 0,4%. Sprawdźcie sobie, nie pamiętam. Ja nagrywam to w tej chwili tak bardzo mocno na żywo i bardzo mocno na już i bardzo mocno emocjonalnie. I jakoś 8 lat temu nie pamiętam, żeby były komunikaty, żeby zamykali urzędy, żeby nie można było nic załatwić, żeby były... No, byłem dzisiaj w galerii handlowej, słuchajcie, jest, kurde, jest pusto. Nie ma nikogo. No to, no prawie nikogo. No ludzie święci. No, faktem jest, że makaron był, no mydła trochę nie było, chyba ludzie zaczęli się wreszcie myć. No, przynajmniej jakiś plus dodatni, nie? Tej całej sytuacji. No, ale wracając do tego, widziałem kolejkę przed bankiem. Ponieważ do banku wpuszcza się pojedynczo ludzi. Nie tak jak przedtem, że normalnie każdy mógł wleźć, stało się w kolejce w tym. Nie, ta sama kolejka, kurde, w dupę stoi przed bankiem. Słuchajcie, to jest jakaś paranoja. To stojąc przed bankiem się nie zarażę koronawirusem. Stojąc w banku w kolejce się zarażę. Chore. 90% ludzi nie wie o tym, że jest chora. Więc no, chodzi i zaraża, tak? Tak.
To samo było, widziałem przed apteką. Wpuszczają dwie osoby do apteki, bo są dwie panie magisterki, które w tej aptece obsługują. A cała reszta stoi w kolejce grzecznie i elegancko przed apteką. Przepraszam bardzo, w kolejce przed apteką to nie można się zarazić? Ludzie, opanujmy się. Ja wiem, bo ja jestem akurat w grupie podwyższonego ryzyka. Mam 56 lat. Jestem po operacji serca. Mam, o czym się dowiedziałem w zeszłym roku, zdiagnozowaną astmę, na którą notabene choruję od dziecka, od urodzenia praktycznie rzecz biorąc. <clears throat> No prawie od urodzenia. Ale od dzieciaka choruję. I powiem wam, że na logikę biorąc, bardziej powinienem się bać grypy niż koronawirusa. Bardzo mi się podoba to, co robią w tej chwili młodzi ludzie, czyli no praktycznie ich nie widziałem. Przejechałem, no krótko w sumie byłem godzinę z kawałkiem, ale nie ma dzieciaków w galerii handlowej. Słuchajcie, no to jest bardzo dobre. No dzieciaki przechodzą to bezobjawowo, starsi niekoniecznie. Ale do brzegu, dziadku, do brzegu. Sprawa wygląda w ten sposób, że wszystkie epidemie, które były do tej pory, przechodziły jakoś tak bez większego echa. To, że więcej osób ginie dziennie na drogach Europy, w wypadkach drogowych, jakoś tam specjalnie nie budzi, nie wiem, jak to nazwać, no pogubiłem się teraz, no nieważne, no w każdym razie nikogo to nie wzrusza. O, tak właśnie powiedzmy. A tu śmiertelność wirusa, koronawirusa z Wuhan to jest 22,8, no niech będzie, że 3%. I nagle jest panika i cholera wie co jeszcze. I teraz wam powiem taką rzecz. W Hongkongu w tej chwili, z tego co wiem, to są takie półoficjalne wiadomości, zaczął się robić spokój, bo jest kwarantanna. Za chwilę to samo dotknie Paryża, bo tam są te żółte kamizelki, nie? Ten protest żółtych kamizelek. No i tam za chwilę też będzie. Jeszcze trochę i nie daj Boże, Jako ateista. Zrobi się taki myk, że wprowadzą obowiązkowe szczepienia. Ja nie jestem zwolennikiem szczepień i żeby było jasne, nie jestem również zwolennikiem ruchu antyszczepionkowego, bo to, co robi ruch antyszczepionkowy, to jest, no, ogólnie rzecz ujmując, pic na wodę fotomontaż i przekręcanie tego, co faktycznie można by było o szczepionkach powiedzieć. Bo nie jestem przeciwko szczepionkom, bo same szczepionki są dobre. To jest takie drobne wyjaśnienie. Same szczepionki, ja nie mam nic przeciwko, bo to jest dobra rzecz, tylko że kwestia jest tego, w czym te wyizolowane wirusy są podawane. Nie to jakie, tylko w czym. I nad tym się zastanówcie. No i właściwie to chyba trochę popieprzyłem wszystko, ale no dobra. Powiem tylko tyle, że to, co się dzieje, zaczyna mi się bardzo mocno nie podobać. My jesteśmy od 300 lat wytresowani w posłuszeństwie i to, że część Polaków szczeka, to wcale nie znaczy, że cały naród zacznie gryźć. To jest tak jak z psem, który biega za płotem i nagle jak się okazuje, że brama jest otwarta, to on cofa się z powrotem tam, gdzie jest płot, żeby móc poszczekać. Może to nie jest dobre porównanie, ale wydaje mi się, że w miarę adekwatne. Dlatego też w odróżnieniu od Włochów, my tu wracając do wcześniejszej wypowiedzi, my siedzimy w domach. Włosi jak dostali wolne, to po prostu wyszli na miasto. No i na tym się to skończyło. Szczerze powiem, nie mam zielonego pojęcia, czy ja to puszczę, aczkolwiek być może, że chyba tak. A jak nie, to się wytnie. No, w każdym razie, bardzo serdecznie dziękuję za to, że jeżeli ktoś to wysłucha, że to wysłuchał. Za to ten bełkot, który, no dobra, nie będę dłużej przedłużał. Okej, dziękuję wam bardzo serdecznie. To są moje osobiste przemyślenia na szybko, jeszcze tak nie do końca, bo się trochę odkażam, więc tego, ale to są moje przemyślenia na temat koronawirusa. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że do usłyszenia. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.